Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l.
Okrąg wpisany w trójkąt to taki okrąg, który znajduje się wewnątrz trójkąta i jest styczny do wszystkich trzech boków trójkąta. Te punkty styczności u mnie na rysunku to są odpowiednio punkty E, F i D. Środek okręgu to jest S, wierzchołki trójkąta to są odpowiednio A, B, C. Co tu jest istotnego, to to, że środek okręgu wpisanego w trójkąt leży na przecięciu się dwusiecznych. Dwusieczne dzielą kąty w trójkącie na dwie równe części, czyli na przykład przy wierzchołku, przy wierzchołku A kąt może być podzielony na alfa i alfa, czyli tutaj mamy dwie alfy. Przy wierzchołku B będziemy mieli jakieś dwie bety, przy wierzchołku C będziemy mieli dwie gammy. Tutaj gamma i tutaj gamma. Zatem co trzeba pamiętać? Środek okręgu wpisanego w trójkąt leży na przecięciu się dwusiecznych, czyli to są te linie tutaj poprowadzone. I zobaczmy, że faktycznie jest wyznaczony tutaj środek. Ponadto pamiętajmy, że punkty styczności, że promienie poprowadzone ze środka do punktów styczności padają na boki trójkątów pod kątem prostym, czyli tu jest kąt prosty, tu jest kąt prosty, tu też będzie kąt prosty. O tym należy pamiętać. Ponadto chciałbym zwrócić uwagę na dosyć często popełniany błąd. Zauważmy, że dwusieczne wcale nie wyznaczają punktów styczności. Ten punkt nie jest punktem styczności. Lepiej to widać tutaj w tym miejscu. Ten punkt nie jest punktem styczności okręgu. Punkty styczności wyznaczają promienie prostopadłe do poszczególnych boków. Często z rysunku wynika, że niby dwusieczna wyznacza tak jakby y, punkt styczności, ale nie dajmy się tutaj zwieść. Punkty styczności są wyznaczone przez promienie poprowadzone pod kątem prostym. Dziękuję za uwagę.